Siemaneczko kochani, z tej strony deslod i miło mi was widzieć ponownie na moim kanale, a dzisiaj otworzymy Destined Rivals ETB, który to właśnie co wpadł w moje rączki. Jest to ETB zespołu R, którego chciałem bardzo otworzyć. Sprawdzimy, co znajduje się w środku, ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczką i łapce w górę, tak abyśmy docierali do nowych odbiorców i na tym kanale było nas coraz więcej. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć z tego setu otwarcie 100 boosterów. Jestem bardzo ciekawy, czy zainteresowałby was taki content, bo chciałbym otworzyć jak najwięcej rzeczy z Destined Rivals. Oczywiście na koniec chciałbym wam też pokazać, czy udało mi się zebrać Master Set, a jeżeli mi się uda, to pokazać wam całą kolekcję. Ale napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć taki materiał. A dla wszystkich poszukujących zespołu R oraz innych wersji Pokemonów, zapraszam was bardzo serdecznie na PokeTrader.eu. Link oczywiście w opisie, tam znajdziecie kod rabatowy pokedes5, dzięki czemu zakupicie wszystkie produkty 5% taniej. A więc przejdźmy do otwarcia naszego ETB-ka. Zobaczymy, co znajduje się w środku. Bardzo ładna promka widziałem, że jest. Słuchajcie, ja zakładam, że część z was już wie, co jest w secie. Tak przynajmniej zakładam, bo zawsze, zawsze w każdym ETB, za każdym razem mamy książeczkę, w której będą pokazane najważniejsze karty tego zestawu. Jest tu kilka bardzo fajnych kart, które chciałbym w ogóle znaleźć. Jeszcze mi ich brakuje. Jest tutaj kilka kart trenerskich, ale najważniejsza to będzie ta karta. Karta Mewtwo, która jest najdroższą kartą. Top 2 bodajże jest Ho-Ho lub Moltres. Następnie top 3-4 mamy tutaj tą kartę. To są takie topowe karty. Jeszcze Nidoking jest w cenie całkiem dobrej. Tu jest Crobat. Niedawno wyszedł dopiero ten set, więc jeszcze ceny są wysokie. Mamy aż 2, 3, 4, 6 złotych kart. Jest ich trochę. Cała seria ma kart łącznie 244. 244. Pamiętajmy, że jeszcze są rewersy. Także całkiem spora seria zespołu R oraz trenerów. No i zobaczmy oczywiście, co znajduje się w ETB-ku. A w ETB-ku jak zawsze znajdziemy oczywiście nasze fantastyczne i niezawodne, które chyba każdy z Was czeka, fantastyczne boosterki, ale fajny awatarek, co? Ładne, ładne te paczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jak zwykle 9 boosterków. Już Wam nie będę tu przynudzał, bo oczywiste jest to, że mamy również tutaj karty energii, mamy w tym również koszulki. Koszulki to akurat Wam pokażę, bo są bardzo ładne tego zespołu R. O, koszuleczki zespołu R wyglądają naprawdę fajnie, profesjonalnie, bardzo ładnie wyglądają. No i oczywiście fantastyczna karta promo. Ta karta promo Wobbuffeta, Wobbuffet! <laughs> Fajnie się zapowiada, ponieważ Wobbuffet, pamiętacie, był jednym z Pokemonów Jamesa i Jessie w początkach Pokemonów, stąd myślę, że dlatego ujęli go właśnie w tym zestawie. Oprócz tego oczywiście jeszcze mamy kostki, no i żetony. Nie tracąc czasu na otwarcie samego ETB-ka i pokazywanie ponownie książeczki i opisywania wszystkiego, co i tak pewnie wiecie, przejdźmy do najważniejszej, czyli otwarcia naszych boosterków. Boosterek numer 1, sprawdzamy, co znajduje się. Pamiętajcie w komentarzu napisać mi, czy chcielibyście zobaczyć większe otwarcia, na przykład 100 boosterów w danej serii. Może nie tej, może następnej, ale dajcie znać w komentarzach, abym wiedział, Czy takie odcinki was by interesowały. A zaczynamy od Primeape'a, bardzo ładnie. Wszystkie w ogóle karty wyglądają całkiem stabilnie, dobrze, Rapidash, bardzo ładnie. Zaczynamy od naszego Reversika. Reversik Psyduck Reverse, bardzo ładny, bardzo ładny. W ogóle jest karta, nie wiem czy widzieliście, Psyduck Misty, bardzo ładnie wyglądająca. I mamy naszego zwykłego holo kartę. Dajcie też proszę znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć te kody, bo ja zazwyczaj ich nie daję, nie wiem czy wam są potrzebne. Dajcie proszę znać, ten kodzik jest dla was. Napiszcie w komentarzach, czy będą wam takie kody potrzebne. Jeżeli tak, to będę je częściej wam udostępniał. A teraz przejdźmy do drugiego. Destined Rivals, piękny Ho-Ho, jeszcze mi się nie trafił. Mam już bardzo dużą kolekcję i muszę wam się przyznać, że naprawdę zbiorę cały set. Jeżeli chcecie zobaczyć później z tego odcinek, też dajcie znać w komentarzach. A jak wam idzie zbieranie? Udało wam się kupić może te boostery? Udało wam się kupić ETB-ki? Jeżeli tak, to gdzie, w jakiej cenie? Dajcie znać w komentarzach. Będzie mi bardzo miło wiedzieć, czy wam się udało, bo może, jeżeli wam się nie udało, pomogę wam zdobyć co nieco przez moją grupę. I mamy kolejne zwykłe holo. Jak zawsze u mnie te najlepsze zestawy boosterów znajdują się zawsze na koniec. Nie wiem, jak ja to robię. Ale wracając do tematu, trzeci boosterek. Jeżeli potrzebujecie pomocy, zapraszam na grupę facebookową. Tam jest nas coraz więcej. Zapraszam na TikToka, który fajnie się rozwija i będziecie widzieli też te materiały na TikToku. Zapraszam na YouTubka, zapraszam was bardzo serdecznie na Instagramka, gdzie będę wrzucał teraz fajne zdjęcia z nowych zdobyczy kart. No i oczywiście na grupę Discordową. Wszystkie linki znajdują się w opisie. Nasza grupa facebookowa to już przebiła 3000 osób, więc jest naprawdę coraz to, coraz to więcej. Starmie, bardzo ładnie. Mamy pierwszego reversika, drugi reversik i trzecia karta zwykła. Zwykła trzecia karta holo. Mam nadzieję, że kolejne pozostałe boostery są już przepełnione tylko dropem. Kochani, gorąco, gorąco, a my lecimy z tematem Destined Rivals. Kolejnego boostera sprawdzamy, co znajduje się w tym ETB-ku. Czy znajdą się jakieś fajne dropy? Mam taką szczerą nadzieję. Brakuje mi kilku fajnych kart. No i przydałoby się trafić tu jakiegoś full arta. Byłoby bardzo ładnie Sara. Jakiś Sir by się trafił, to byłoby super. Mamy te Team Rocketsowe karty, one są bardzo ładne. Ja myślę, że to set, który w przyszłości będzie naprawdę poszukiwany za jakiś czas. I mówiąc o tym, mamy od razu Ho-Ho EX, mamy piękny, piękny, piękną kartę EX-a, nasz pierwszy drop z ETB-ka. Bardzo ładny, zobaczcie sami. Powiem szczerze, nigdy nie robiłem live'ów z Pokemonów, więc może uda mi się coś dla was zrobić, zorganizować z gier Pokemon. I nie wiem, czy ktoś by chciał z was oglądać, ale przygotowuję się pomału do pierwszego live'a i mam nadzieję, że odwiedzicie mnie. Oczywiście informacje podam jeszcze na Facebooku, Instagramie, Discordzie i wszystkich innych socialach, także pamiętajcie o wbijaniu, a my otwieramy kolejny boosterek, sprawdzając. Na razie jeden dropik, na razie jeden dropik, a cztery boosterki za nami, cztery boosterki za nami. Jak zwykle w połowie, a najlepsze pewnie na koniec. Pamiętajcie, że z moim kodem pokedes5 możecie kupić dużo taniej na PokeTrader, link oczywiście w opisie. W sklepie znajdziecie produkty właśnie zespołu R, a teraz mamy pierwszego Reversa i mamy Yanma Full Art. Mówiłem wam, żeśmy się dopiero rozkręcamy. Piękna karta Yanma Trafiła w moje rączki. Zobaczcie, jaki ładny, ładny dropik z tego ETB. Mamy Yanmę i mamy tu jeszcze EX-ika. EX-ika trafiliśmy. Dwie karty trafione w tym momencie. Bardzo ładnie nam to idzie. Oby tak dalej, oby tak dalej ETB. Chciałbym, żeby w tym ETB było więcej dropu, żeby nie było sytuacji jak w tym Pryzmatiku, Traumatiku, gdzie niestety otwieramy, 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 a dropu niestety jak nie było, tak nie ma. Ale bardzo chciałbym wam podziękować wszystkim za obecność waszą, bo widzę często te same niki. Piszecie komentarze, dajecie łapki, wchodzicie na mój content. Bardzo wam serdecznie dziękuję, bo bez was tego by nie było, a ja przecież tworzę to dla was. Destined Rivals. Kolejny boosterek. O, jakby się trafiła taka jakaś jedna z tych topowych kart. No, jeden Seer i przyznam szczerze, jestem tak bardzo zadowolony, tak bardzo byłbym zadowolony. Brakuje tego Growlithe, Electabuzz, bardzo ładnie. To są fajne karty. Ja już wszystkie w ogóle te zwykłe to już mam na pewno. Reversiki i Crobat EX. EX, drugi EX-ik, czyli 3 dropy na chwilę obecną na 5, 6 boosterków. Na 6 boosterków całkiem nie najgorzej na razie, ale przydałby się jeszcze jeden mocny dropik. Jeden mocny dropik, trzymajcie mocno kciuki, aby nam się udało Crobat do kolekcji. Mam nadzieję, że wam oczywiście dropi nawet lepiej niż mi. Dajcie znać w komentarzach, co wam się udało wydropić. Jeżeli ktoś ma Sara, być może coś się uda dogadać wspólnie, bo naprawdę będę chciał zebrać wszystkie te karty, nawet jakby to oznaczało wykupienie części, żeby dozbierać tą kolekcję. Mam nadzieję, że się oczywiście uda. Bardzo ładne są te karty, bardzo ładne są te karty, ładne awatarki, ładne zdjęcia, fajna kolekcja. No i oczywiście myślę, że wartościowa z biegiem nawet czasu, słuchajcie. Mamy Zapdosa w zwykłym holo i ostatnie dwa boosterki, a zawsze na końcu najlepszy dropik. Najlepszy dropik, dlatego też zapraszam serdecznie do subskrypcji i oczywiście do łapki w górę. Łapki w górę bardzo pomogą, jeżeli oczywiście możecie je dać, bo czasami jakoś jest taki problem, że jak nie wspomnę, nie powiem, nic się nie zadzieje, to tak jakoś ludzie mają, no to trzeba dać, to dobrze przypomniałeś. <laughs> Także zapraszam serdecznie, mamy hype i kolejny fantastyczna full artowa karta, piękna, piękna karta wpadła w moje ręce. Zobaczcie, mamy dwie fantastyczne karty, już wpadły tu z samego ETBK, to nie jest źle. Dwa EX-y i oczywiście dwa full arciki. Piękna, piękna karta. O, zobaczcie, jakie ona ma fajne design w tej kartce. O, widzicie? Jak tam fajnie takie jest, takie specjalne zabezpieczenie, mega fajnie to wygląda. Wow, mamy kolejną kartę do kolekcji. Moi kochani, bardzo miło było powrócić do was na kanał z fajnym contentem Destined Rivals. Akurat fajnie trafiłem, bo zespół R naprawdę jest setem, który długo wyczekiwałem i mogę go w końcu otworzyć. Bardzo się z tego tytułu cieszę. Cieszę się, że wróciliście do mnie. Dziękuję za wasze viewsy, dziękuję za wasze subskrypcje, komentarze, łapki w górę. Jestem wam bardzo wdzięczny. Zmieniam trochę ten content, staram się coś poprawić. Jak zauważyliście, początek trochę inny, szybszy, dynamiczniejszy, szybsze otwarcie.
Właśnie po to, żebyście się nie nudzili, nie musieli tego przewijać, żeby wam też było bardzo ciekawie. Ale oczywiście, jeżeli komuś podoba się wolniejszy content, mogę robić to wolniej, ale staram się zrobić to szybciej i dynamiczniej, tak aby wasze tutaj oczy miały wystarczająco dopaminy w oglądaniu tych treści. No i mamy zwykłego, regularnego holo. No szkoda, że nie w full arcie to, no ale oczywiście jest kolejny drop do mojej kolekcji. Chyba go miałem akurat. Także słuchajcie, całkiem nie najgorzej to wypadło, całkiem nie najgorzej to wypadło. Mamy oczywiście troszeczkę reversów, tutaj wpadło, mamy Jeksika, mamy kolejne holo reversy, kolejny full arcik, full arcik i Eksik. 4 dropy, jak na 9 boosterów to w ETB nie jest źle. Mam nadzieję, że w waszym ETB będzie zdecydowanie lepiej i trzymam za was mocno kciuki, bo jest kilka kanałów, które nadal oglądam, chociaż po cichu i zerkam zawsze, co u was dropi. Także trzymam kciuki za wasze dropy, trzymajcie się, dzięki za dzisiaj, dobrego wieczoru, trzymajcie się cieplutko, cześć!